Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Emily's Holiday Season. Zaraz przejdziemy sobie do gry i zobaczymy, co tam się nowego wykombinowało w tej naszej nowej lokacji. Ale zanim to nastąpi, chciałabym na początku bardzo serdecznie was przeprosić za to, że nie odpisuję wam ostatnio na komentarze i pod tą serią, i pod innymi seriami. No jest to spowodowane tym, że po prostu brakuje mi na to czasu w ciągu dnia. Nagrywam ostatnio po 2 odcinki dziennie i to jest super sprawa i podoba mi się to, ale no po prostu już mi doby brakuje na to, żeby jeszcze odpisywać na komentarze. Czytam je wszystkie i naprawdę bardzo lubię czytać wasze komentarze, szczególnie pod tą serią, bo piszecie mi o sobie, o swoim życiu i mogę sobie porównać, jak to ja mam, a jak wy macie. I właśnie takie było założenie tej serii. No ale niestety na odpisywanie już mi brakuje czasu, odpisywanie na komentarze zajmuje najczęściej no przynajmniej godzinę. No i niestety nie mam tej wolnej godziny. Myślę, że w przyszłym tygodniu się to zmieni, dlatego że mój mąż pójdzie do pracy na noc, więc znowu będę wam odpisywać po nocach, więc się nie zdziwcie, jak będziecie dostawali ode mnie odpowiedzi na komentarze o drugiej, trzeciej w nocy, no ale tak będzie. Taki będę miała znowu tryb życia przez tydzień. A druga sprawa jest taka, że często piszecie mi, że na przykład coś powinnam nazywać tak czy tak w tej serii w Emily. No i niestety nie mogę tak <laughs> robić, dlatego że każdy jak gra, to wymyśla sobie swoje własne nazwy niektórych rzeczy, przynajmniej ja tak mam i wiem, że wiele innych osób też tak ma i jak już sobie raz człowiek powie, że to się nazywa tak, to już się tego trzyma i bardzo ciężko jest to zmienić. No i ja już w ogóle szczególnie robię tak, że ja nazywam wszystko po swojemu i nie tylko w grach, ale w życiu tak samo. I kiedy wy mi piszecie, że coś powinnam nazywać inaczej, to ja tego nie mogę zmienić, bo po prostu to nie wyjdzie, bo bym musiała się ciągle skupiać nad tym, żeby pamiętać, że to powinno się nazywać tak, a nie inaczej. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi i na pewno zrozumieją to te osoby, które mi pisały takie komentarze. No i chciałam po prostu się do tego odnieść, bo nie mam czasu, żeby wam odpisywać, a chcę, żebyście to po prostu wiedzieli, że jeśli ja coś nazywam tak, to ja to po prostu tak nazywam i tak zostanie. No. Dobra, no to co, przechodzimy sobie już do odcinka. Mamy weekend, tak, mamy weekend, jest super. I klikamy play. No i wracamy do naszego Snackford Hotel, tylko że ponoć w jakiejś nowej odsłonie. Jestem ciekawa, jak im to tam wyszło, więc przechodzimy szybciutko. Wow. Wow, jak to się zrobiło nowocześnie. No.
<laughs> No właśnie, on to wie, że on jest super, super designerem, super projektantem. O, zapali nam kominek, jak milusio. Richard się stara. Wyjęli talerze z kieszeni, ale co tam? Nie? Aha, tu mam do wyboru. No nie, no wybieram aniołka, co wy. Aha. It's really cold outside. Mi się to kojarzy z nazwą jednego z moich lakierów do paznokci z limitowanej edycji OPI zimowej Mariah Carey Baby It's Cold Outside. Tak się <laughs> nazywał ten lakier. Tak, gingerowa historia. No, troszeczkę jesteśmy zmęczeni, troszeczkę. Dobrze. Będę siedzieć i jeść. No nie, ja nie mogę tego zrobić. Ludzie, sorry, nie mogę. <laughs> Jak się zarumienił, tak, to od światła na pewno. No właśnie. Zawsze. No dobrze. Ha, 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 heheszki, heheszki. No tak, też myślę, że musimy wyjść, Emily. No. <laughs> Ludzie. Nie. Ale bo ja go nie lubię, on jest dziwny. Już wolę Franka. <laughs> Nie. Ojoj. No. No właśnie, do zobaczenia jutro. <laughs> Patrzcie, jaka ona jest czerwona. O, jakie to było urocze. Ale ja go nie lubię, przepraszam. Dobra, zaczynamy nowy dzień. No i co, ja już mam tu sprzątać? Chyba sobie żartujecie. O, love. No wiecie, ale w sumie niech się stara, nie? Może coś z tego będzie, może się jeszcze do niego przekonam. No i mam tu sprzątać to? Aha, on będzie sprzątał. Czekajcie, bo ja tu ogarnąć muszę. Halo, gro, spokój. Tu kawa jest, tu jest winda. Tu są jakieś... To jest szampan, szparagi. I sobie muszę wymyślić nazwę, że tak powiem. Dobra, tu widzę grill będzie i będzie już na 3 porcje, więc masakra. To coś i szparagi. To wygląda mi jak jakaś szynka świąteczna albo coś. Kluczyk. Ale tu się zrobiło nowocześnie. Dziwnie. <clears throat> Dobra, ale pora przejść do tematu odcinka, póki jeszcze mogę, <laughs> póki jeszcze mnie gra nie zajęła tak bardzo. A tematem odcinka jest to, o mysz, ha, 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 mam cię, że ostatnio sprzedawaliśmy na tym kiermaszu świątecznym kartki świąteczne i pomyślałam sobie właśnie, że jak to jest u was? Czy wy nadal wysyłacie kartki świąteczne? Czy w ogóle pamiętacie, że była taka tradycja kiedyś, <laughs> że się wysyłało kartki świąteczne na święta, bo wiem, że część z was jest na tyle młoda, że może nie pamiętać tego. Ja pamiętam, że kiedyś całej rodzinie, nawet tej, co mieszka w tej samej miejscowości, co my, wysyłało się kartki świąteczne na święta. I powiem wam, że teraz już się tego aż tak nie robi i brakuje mi tego. O, dwie kawy. Czekajcie, bo to jakaś nowość. Brakuje mi tego, bo uważam, że to była naprawdę bardzo fajna tradycja, która niestety teraz zanika. Wiem, że też wiele osób teraz prowadzi takie boje, że przywróćmy kartki świąteczne, robi się różne akcje właśnie, żeby te kartki świąteczne nadal wysyłać, ale jednak wydaje mi się, że większość ludzi pozostaje przy SMS-ach i wysyła jednak świąteczne SMS-y, bądź po prostu teraz życzenia na Facebooku. Ja, jeśli już wysyłam życzenia, bo jak wiecie z Q&A, jeśli oglądaliście, ja mam dość wąskie grono osób wokół siebie. Jeśli już wysyłam życzenia, to najczęściej, no jednak niestety SMS-em. Wyjątkiem jest moja babcia i mój dziadek. Zawsze do prezentu świątecznego, jaki im daję, dodaję im kartkę świąteczną z życzeniami. To jest taka tradycja, oni są jednak starszymi ludźmi i <clears throat> staram się to właśnie wprowadzać. Znaczy się nie wprowadzać, tylko pielęgnować. A jeśli chodzi o takich ludzi młodszych czy coś, no to jednak jest ten SMS, bądź jakieś osoby, z którymi mam kontakt, ale jakiś taki nieduży, no to wtedy SMS-y. I jestem ciekawa, jak to jest u was, czy pamiętacie o tych kartkach, czy kupujecie, czy wysyłacie, czy w ogóle tego nie pamiętacie. Kartki świąteczne są teraz w sklepach, ale ja mam takie wrażenie, że już ludzie ich nie kupują, że bardziej właśnie składają sobie życzenia już teraz nawet może nie tyle w SMS-ach, co po prostu na Facebooku, w wiadomości, albo jeszcze lepiej po prostu wrzucają na swoją tablicę obrazek wesołych świąt dla wszystkich, zbierają lajki i tyle. I to jest takie trochę słabe moim zdaniem, że tak się robi, no ale co poradzić, taki świat. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że wrócimy do tej tradycji kiedyś może i ludzie zaczną na nowo wysyłać sobie kartki świąteczne. Bo to jednak wymaga troszeczkę więcej wysiłku niż po prostu wysłanie SMS-a.
I uważam, że przed świętami to właśnie można się wysilić dla drugiego człowieka i nawet wypadałoby to zrobić. Ja gdybym miała komu wysyłać kartki świąteczne, no to chyba bym to robiła. Tak komu bliskiemu, no bo tak jak mówię, do dziadków zawsze daję, a do osób takich, z którymi mam mały kontakt, no to wysyłam jednak SMS, bo nie są mi na tyle bliscy. Ale gdybym miała bliskich, którym mogę wysyłać kartki, to bym to robiła. No. Eksperta mamy, jej! Fajnie, spokojny dzień. Idziemy do domu. No i ukończyliśmy. Ukończyliśmy pierwszy dzień. Czekajcie, zajrzyjmy sobie do sklepu, bo jakoś tak mi mało świątecznie. 700 mamy już do wydania, wow! Co bym chciała? <laughs> Udekorujmy wszystko po prostu na początek i zostało nam jeszcze 500. Mikołaj później, może lampki? Bo lampki to dają taki... Albo nie, stoliki i krzesła. O, tak. To chcemy. Dobra. Będziemy mieli już troszeczkę bardziej świątecznie, bo <clears throat> chwilowo w tym hotelu jest tak jakoś mało świątecznie. I to mi się średnio podoba. Musimy to zmienić. Idziemy. Wow, no teraz to się zrobiło ładnie. O, tu jakiś steak. Hello? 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 Aha. Masz przeziębienie, o. No właśnie. Czyli to jest Karol, która śpiewa Karol, a Karol to są kolendy, jeśli dobrze rozumiem. Też właśnie poprawiacie mi często angielski i w ogóle ja nie zawsze wszystko dobrze rozumiem, ale wiecie, ja ostatni kontakt z angielskim taki żywy miałam 4 lata temu. 3-4 lata temu, także wiecie. <laughs> Mogę już zapominać niektóre słówka. Mhm. Jak tu jest pięknie teraz. I tu jest jakiś stek, tak mi się wydaje. W sumie kolorem to przypomina mi trochę stek z tuńczyka. A to będzie szynka, bo tutaj też widzę, że jest nóż, także to będzie jakaś szynka świąteczna. Przynajmniej ja to tak będę nazywać. Jak to wszystko pięknie mruga, no teraz to tu jest ładnie. A nie to, co było wtedy. Dobra, idź pani. O, idzie pan listonosz. Dwa szampany, dziadki, no wiecie, tak od razu dwa. Jeden by wystarczył. <laughs> Ty chcesz paczkę, to masz. Ty wy chcecie szynkę i szparagi, a to są jakieś... Aha, to z tego szaszłyki się robi. Nie no, to muszę cię skasować, gościu. No i co? Halo? Nie wiem.
Aha! Dobra. Wszystko jasne, gotowe, gotowe. Nie wiem, gdzie jest myszka, bo nie widzę. Kasujemy, bo się tu zagapiłam i teraz się zrobił problem. Posprzątaj. Szparagi, kawa. Ble, ble. Ble, ble, czyli dwa szparagi. Okej, a co tu się dzieje? Kto mi tu znowu przeszkadza? Siema. No i co? Zgubiłaś czapkę? Czy też czapkę? Aha, te rękawiczki. No właśnie, jesteście pewni? No właśnie, znalazłabym to. <laughs> Honey. <laughs> Dobra. Kasujemy, kasujemy. Tu coś widzę. Czapka. Tu widzę. I coś jeszcze gdzieś powinno być. Czekajcie. Szynka i kawa razy dwa. Dobra. Jestem ciekawa, czy już coraz bardziej czujecie tą świąteczną atmosferę, czy jeszcze nie. Tu jest jeszcze czapka. Szparagi i kawa. Kurier po drodze. Mhm. No to trzeba rozpalić w kominku, bo zgasło. Kluczyk. Właściwie to już jest teraz taka karta, nie kluczyk. I ja, jeśli chodzi o atmosferę świąteczną, to przez to, że dla was nagrywam, to czuję ją coraz bardziej, bo muszę sobie też właśnie te tematy świąteczne wymyślać. I to mnie samą też wprawia w świąteczny nastrój. Dwójeczka, proszę bardzo. Jakbyś się sam nie mógł kliknąć. Wytrzyj stolik. No ja nie widzę tego tu. Czekajcie, muszę się skupić na tym. Co ja jeszcze muszę znaleźć w ogóle? Masz. Masz. Umyj stolik. No będziecie znowu na mnie krzyczeć, że nie zauważyłam. Mysz, widzę cię. To? Co to jest? No właśnie, to jest tylko drewno do kominka. Czekajcie, kawa razy dwa. No będzie znowu ukryte pewnie w jakimś skubanym miejscu. Którego tak... O, tu? Tu, tak. No mówiłam. Yeah, znalazłam.
No, nie było aż takie trudne. No właśnie. Dla Emilii nic nie jest trudne. Szynka i szampon. <laughs> Okej. Czekamy, aż ona złoży zamówienie jeszcze. Dwa szampany. Proszę bardzo. List. Taki. Nie, jak mruga. Światełka na tym kominku, tak pięknie. Jest, zwykły. No już, idę już. Szynka i szampan. Szyszy. Pan chce to. A pani chce to i kawę. Musiała pani chcieć tą kawę, żeby musiała tam lecieć na drugi koniec sali. Dobra. Kominek. Co? Jedyneczka. Dobrze. To i to. Trzy. Weźmiemy kawę po drodze i szynkę. No i się zrobiła kolejka. Proszę. Ale tu się pozmieniało. Dobra. Tak się zrobiło właśnie, no niestety nowocześnie, jak już mówiłam. A wiecie, że ja tak z nowoczesnymi klimatami to tak średnio. No ale trzeba modernizować takie miejsca, no wiem o tym. Jej, mamy eksperta. I zamykamy. Koniec na dzisiaj. Jeszcze tylko te dwie panie. O. Szampan, szampan, szparagi, szynka. Tak jak w Simsach <laughs> szparagi owinięte szynką. Jak fajnie, patrzcie, już prawie do końca tutaj mamy ten paseczek. Nie uda się całkiem do końca na pewno, ale i tak super. Koniec! Okej, ukończyliśmy ten dzień i kończymy odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie komentarz na temat tego, czy kartki świąteczne, czy SMS-y, a może życzenia na Facebooku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli się Wam podobało. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na Facebooka, na vloga i na Instagrama. Linki jak zawsze macie w opisie. I do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!